Gotowanie w hostele. Makaron po chłopsku. Posiekaną cebulkę przysmażam na karmelu. Szybko mieszam, aby się nie przypaliła, jednak lekko przykarmelizowała. Dodaję ostrej papryczki, jako że w hostelu to jest obowiązkowy artykuł. Też szybko mieszam. Do tego dodaję farsz wołowy i zalewam wodą. Mieszam i duszę piętnaście minut do dwudziestu. Wsypuję w ten sos makaron. pięć minut gotowania, pięć minut stoi, aby się nasączyło. I tak wygląda już gotowe danie. Jeszcze troszeczkę ostrej papryczki na wierzch dla lepszego smaku. No i smacznego Andrzeju.